Siema, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 z serii na mapie Elmcreek. I w dzisiejszym odcinku będzie kopanie ziemniaków. Do tej akcji wypożyczyłem kombajn Grimme dwurzędowy. No i będzie sobie latać z nim New Holland. Tylko do niego zmieniłem jeszcze opony na standardowe, bo tutaj przy tym wykopywaniu tych poprzeczniaków, żeby za dużo nie deptać, no to zmieniłem na standardowe. Tutaj już ten poprzeczniak dopiero zacząłem rozkopywać. Tamten już mam rozkopany. Postanowiłem, że zacznę sobie od poprzeczniaków, żeby już później tego wygodnie było, żebym nie musiał to naokoło jeździć, bo później na każdym rogu zawracać to też będzie nie za wygodnie. Już prawie jeden zbiornik mam z 88%. Tutaj dojadę do końca, no i chyba się wysypię, bo już później tutaj nie obrócę raczej. Całkiem spoko zestaw z tego wyszedł. New Holland chyba najlepiej pasuje, bo i też taki większy ciągnik do tego ładniej pasuje, bo jednak ten kombajn no, jest dość duży. Chociaż chyba jeszcze tam pojadę, bo i tam jest taki plac. Bardziej to by pewnie było wygodniej do wysypania się. Poprzeczniak to kilka przejazdów, żeby śmiało można było zawrócić. No za chwilę na pewno jakoś przez środek przejadę, żeby sobie rozdzielić. I poza odcinkiem dokończyłem talerzowanie. Mam stalerzowane tamte obydwa pola. Jedno na odcinku dokończyłem, a nie, tam kawałeczek mi został. Jeden przejazd i jeden poprzeczniak. No i później to drugie pole jeszcze zrobiłem. Tutaj tego pola na razie nie ruszałem, bo tutaj nie było nic rozlewane. A później już chwasty mi tam urosły, więc dopiero to zrobię, jak będę chciał tam coś siać. Już muszę powoli zrobić rozpiskę, żeby wiedzieć, jak te pola po kolei przygotowywać. Na pewno po kukurydzy głównie będą jakieś zboża czy rzepak. Kukurydzy była z połowa pól. Aj, pełno. My to kopało jeszcze? A, przestało tutaj. Dobra. No to lecę na gospę po przyczepę. Odwozić będę moją tą tandemką, bo będę chciał to sypać do hali, tylko że ja tam nie wyciągnąłem maszyn chyba. No. Zastawione, dobra.
JCB stoi z beczką, bo byłem sprzedać mleko na piekarni, ale tam tylko weszły 3000 litrów. No tam była najlepsza cena za 2260 chyba, coś takiego. Talerzówkę wystawię. Dobra, może ją wstawię od razu tutaj przed ten gruber, przed siewnik. Zapomniałem o tym, no ale trudno, to ogarnę na odcinku to. No i dobra, myślę, że jeszcze tą małą tandemkę wystawię. W sumie nią też bym mógł odwozić, no ale jak mam tą dużą, to nie ma potrzeby. A ja podpiąłem. Tylko jeszcze te wrota się nie zamkną, no ale tak rzadko kiedy zamykam. JCB chyba z tą przyczepą jeszcze nie chodził. No troszkę może przymały tak wielkościowo. Bardziej New Holland pasuje, no ale New Holland przy kombajnie. Też już teraz czas na te ziemniaki, bo już wrzesień. Chyba ich drugi miesiąc, jak można je zbierać. No ale w sierpniu jeszcze nie były gotowe do zbioru. Okej, dobra, na razie może sobie tutaj stać. To jest spoko, że poszłem w te ziemniaki, bo zawsze jakieś urozmaicenie. Coś i zmianowanie na polach będzie. Choć taki poprzecznik mi może trochę być jeszcze mały.
Nie wiem, czy to jeszcze rozkopywać. Choć będę raczej tak bardziej jeździć naokoło, tylko jak przez środek się przetnę. Trochę na drogę muszę, no ale na razie tutaj jest mało miejsca. No i teraz jest wrzesień, więc będę sprzedawać mleko, bo we wrześniu jest najlepsza cena. Tylko na razie ona jeszcze, z tego co pamiętam, to rośnie. Na tych dwóch pozostałych skupach. No, jest na wzroście. Mam nadzieję, że urośnie. Jakiejś fajnej ceny. Dlatego ja bym się chyba przeciął gdzieś już tutaj i bym zaczął od tej lewej strony. O, trochę po słupie poszło. Tak, żeby gdzieś dwa rządki złapało mniej więcej. Okay. Już w tym miesiącu na pewno będzie akcja kiszonka. No kukurydza jeszcze nie jest żółta, więc spoko. To już chyba w sierpniu była właśnie zielona, więc chyba bym mógł już ją kosić. Ale jedynie tylko na kiszonkę. Na ziarno to jeszcze będę później raczej czekać, aż ona zżółknie. Wtedy będzie to lepiej wyglądało. No i też teraz to jest jeszcze rośnie. Tak. No jeszcze nie jest do zbioru w ogóle, no ale na kiszonkę to się powinno dać, co pamiętam. No tutaj jest szerszy poprzeczniak. O, wyszło mi to ładnie równo. Teraz też dokopuję to. O, jest dobrze. Teraz bierze trzy rządki. A chyba, a dopiero zaczęło tak. Trochę zjechałem.
Dobra, teraz zostawię. Tak liczyłem, że tych ziemniaków będzie lepiej sypać, że już z samego poprzeczniaka tego jednego będę miał zbiornik. Ale jednak nie są aż tak wydajne. Bardziej no, z burakami by było już pewnie. No na pewno raczej jeden zbiornik na poprzeczniaku. Ziemniaków już dawno nie kopałem, więc może mi się właśnie mylić z burakami. A dobra, ja miałem w tamtą stronę wywinąć. Dwurzędowym trochę zejdzie te kopanie. No i tak, pole nie wziąłem jakieś bardzo duże, że jest to do wykopania. Na pewno nie na odcinku, na odcinku jakoś dużo nie zrobię. Jeśli nie chciałem od samego początku zaczynać, bo jednak tylko te wykopywanie poprzeczniaków to by tak myślę średnio wyglądało, a tak to już ładnie trochę poprzeczniaka, trochę tutaj w środku już zacząłem. Kolorystycznie to chyba najlepiej New Holland pasuje do tej czerwonej kopaczki. Może jeszcze John Deere by pasował, no. A John Deere'a to nawet nie mam. Choć teraz rozważam kupno jego. Właśnie jak będzie miał się pojawić większy ciągnik.
Myślałem, że nie nakopię zbiornika kolejnego na odcinku, a to jednak jest do zrobienia, bo ja zrobiłem mijaka. A tu jest mijak. Ja zapomniałem ustawić sobie stoper, więc dokładnie nie wiem, ile jest minut, no ale wiem, że zacząłem jakoś chwilę po 11. 5 po spojrzałem na czas, to tak już mogły być ze 2 minuty. Tak odcinka może być koło 13 minut. Myślę, że do 17 minutek. To jest z jednej akcji, no to nie ma co jakoś długo, choć tym kombajnem jeszcze akcji w 22 nie miałem w ogóle na moim kanale. Takim zestawikiem nie było robione. No myślę, że chyba wjadę tutaj i później podjadę przyczepą i tą przyczepę ustawię na tamtym poprzeczniaku. Ja w sumie nie musiałem tych maszyn tym na odcinku wyciągać, bo raczej nie będę sypać tej przyczepy. Ona ma tam 26 litrów albo i około 30 ona. Dokładnie nie pamiętam, która. Też w sumie jak będą już dwa zbiorniki, by można było się przejechać i wysypać. Kombajn ma chyba 12 tysięcy litrów albo coś koło tego. No równiutko 12. Dobra, nawet go nie będę gasić, tylko już no 35% to będzie takie 70. Tak się może średnio opłaci jechać.
Dobra, miałem nim jeszcze przejechać. Dobra, myślę, że tutaj, to jak będę miał wnet pełno, to sobie tutaj po prostu do niego podjadę, a tutaj nie będzie mi przeszkadzać, jak tutaj będę jeździć. Czemu to nie leci? A, bo to chwila zanim te ziemniaki dojdą. Dobra. A spoko robotka, takie kopanie ziemniaków. Zobaczymy, czy będę to samo mówił przy końcu pola. Też się jeszcze zastanawiam, czy w kolejnym sezonie też je sadzić. Już może bym jeszcze kolejny sezon też zasadził, a później poszedł w buraki. Też w ziemniakach cały czas nie będę chciał, tylko myślę, że tak na początku to ten bardziej tym mniejszym sprzętem mi się podoba w ziemniakach, a później tym większym już bardziej w burakach. Jednak ten kombajn do buraków, tak już w 15 nim trochę grałem, no i tak jakoś bardzo bardziej wolę kopanie ziemniaków sprzętem do ciągników. No już tym większym, no to wolę tym do buraków. Do buraków to była akcja już na tej serii, ale to było usługowo. Teraz w sumie dajcie znać w komentarzach, czy wy też macie tak, że misję macie tylko z koszenia trawy. Bo ja żadnych innych nie mam. Muszę sobie w sumie ten mod pobrać, co jest na odświeżanie kontraktów. Może to coś pomoże. Bo tak to ja mam cały czas... A, dwa nawożenia teraz się pojawiły, dobra. Powiem, że na kilku seriach też już patrzyłem, tak że były tylko na te właśnie trawy, a na jakieś inne prace nie było. A, bo czekaj, teraz była prawie aktualizacja do farminga, to może to tym coś podziałali. Chyba wczoraj.
Z jednego okrążenia mam 35% w kombajnie chyba. Dobra, w sumie ja już będę kończyć odcinek, bo jest 21 po, to jest około 18 minut. Dobra, także jeżeli ta akcja Wam się spodobała, chcielibyście kolejne i chcielibyście, żebym dalej siedział w tych ziemniakach i żeby w kolejnym sezonie były, no to oczywiście napiszcie to w komentarzu, no i zostawcie łapeczkę w górę, subika, no i do kolejnego odcineczka. Na razie, trzymajcie się, cześć!